Siemaneczko, jest jeszcze wcześnie rano. Zajechałem na garaż po mój wiślany dobytek. I uwaga, tutaj stoi. Jedyne co teraz muszę zrobić, to wyłamać ten dyszel. O, właśnie tak. Dokręcić śruby, zapiąć go i można jechać. No i widzę, że klejenie trzyma. Ostatnio zeszło powietrze tak do końca z balona. Bałem się, że jakaś dziura znowu, ale chyba zaworem puściło, bo teraz już 3 dni zapompowane i trzyma jak potrzeba. Jeszcze trzeba sprawdzić, jak stan paliwa. Czy trzeba dotankować? No, trzeba by dotankować, bo cały dzień pływania, a tu jest tak koło pół zbiornika. Także zbieram się. Mamy piątunio. Godzina już 6 z hakiem, a co się będzie działo, to opowiem Wam zaraz. Dzieci przyczepa, jak już się złoży z powrotem dyszel, wystarczy tylko skręcić jedną, drugą, raz dokręcić kluczem, raz tą, raz tą, tylko tak na maksa i zaraz będzie fully function, working, ready to work, gotowa do jazdy. O, proszę bardzo. Cyk, może tak postawię. Widzicie? Nie widzicie. Tak, także dokręca. Proszę. Mocno trzeba dokręcić, no bo to jednak jest oś jazdy. Ale jest tak wszystko zaprojektowane przez inżyniera Krzysztofa Rózgę, że mówi, że daje gwarancję dożywotnią. Okej. Okay. Trzyma jak dziad babę. I teraz co nam pozostaje? Ano, wyjechać z tym cudem, uważając, żeby nie zarysować aut. Jakby stało drugie, to trzeba uważać tutaj. No i żeby nie rozwalić dyszla. Opa, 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 opa. Zajeżdżamy. I w zasadzie... Ups. I w zasadzie... Tu musi skoczyć. Jest. Jeszcze do góry kółko. I ostatnia rzecz, światła. Sprawdzimy, czy działa.
Tu już jestem spakowany. Nowe krzesełko przyszło z reklamacji. Zobaczymy, ile wytrzyma tym razem. Tu jest pas poprawnie napięty. Sprawdzamy, światła są. Rejestracja jest. Niestety mi się rozwaliło pewnie przy wodowaniu tutaj już błotnik. Także krótko się nabył. Dobra, mordeczki. Odjazd. A i byłbym zapomniał, że temat miałem rozwinąć. Kurde, coś mi auto się przerywa, muszę do serwisu oddać. Temat rozwinąć. I co ja robię tu? No, słuchajcie, jest jesień, no jest połowa października. Powiedzmy, że początek, ale czas zapierdziela, więc ja się czuję, jak już by była połowa i zaraz jest koniec sezonu pływanego. A trzeba te dniówki jeszcze wykorzystać, w związku z czym jadę na Mazo, spróbować znowu się zderzyć z czymś dużym. Bardzo bym chciał, to jest moje marzenie i taki jest plan. Także na miejscu spotykam się z przyjacielem Szpiegiem, który zapierdziela prosto spod Krakowa. No i będziemy próbowali szczęścia, słuchajcie. No co, trzeba robić motogodziny, pływać dniówki, a że dzisiaj uda się zrobić i wygospodarować pełną, bo w robocie mam po prostu dzień odebrany za jakąś tam sobotę, to 12 godzin na wodzie, no. Paliwo do pełna i rura. Widzimy się na wodzie. No jak widać pogoda iście jesienna, moi drodzy, iście jesienna. Mam nadzieję, że trochę zelży deszczyk, bo tak niby są ciuchy, wszystko, ale pływać tak na mokro to ja nie lubię. A chociaż w sumie to lubię wszystko. <laughs> Żartowałem. Jedziemy. <laughs> Muszę muzyczkę swoją nagrać w śniegu.
Sypałem temat, to była tu chemia. Przeważnie przy mnie nikogo tu nie ma.
Lecimy! <laughs> Lecimy! Uuu. Sanders? Tak. To jest kurwa. Tak? A może lepsiejszy jakiś?
Tak, kupuję za to kupię.
No tak one biorą tutaj, kurwa. Kilechor, ty! Tak życie płynie jak tak trzeba, co?
Z pianą, z falami.
Z pianą, jest słońce, deszcz był z rana, mgła, ale ciepło. No.
Bo nie wieje.
Bo nie wiem, jak jest wiatr, tak, to jest wtedy zimno.
Wiało to zimno.
Pałołuję się.
O. Woda ma 12,6. Żeśmy zapłynęli, to miała 13,4.
Jak na morzu, takie fale.
Jak na morzu wiatr przemieszał. Patrz, jak nas ściąga.
No. Chcę, żeby tam popłynąć.
No to niech nas ustawi.
No, woda się nas.
No uważaj, bo w strefie brań teraz jesteśmy.
No.
Spodziewaj się alert RCB, spodziewaj się mocnego pierdolnięcia.
Spodziewaj się niespodziewanego.
A ty cały czas ten sam wobler lecisz?
Cały czas, no. Ja lubię, wiesz, te melodie, które już znam.
No nie. Tutaj jest menu. Na fali ryba wali!
Ej,
I najlepsze co może być, czyli suszona kiełbaska i musztarda rycerska, nie?
Maczanka. Maczanka wiślana.
No i trochę damy. No, żeby zabrał teraz. I etrol. Na luzie.
Roloty lolo. Chłopakom, który tam pracuje. Pyknie se, pyknie, no.
Tak, tak. Popykuję. Ty też popykujesz.
I to ja muszę chyba to kiełbaskę powtórzyć.
No.
Musztardę. Popełniłem błąd.
No bez musztardy ja.
Nie wiem, na szybko głodny.
Przepyszna rycerska.
No.
Ale jeszcze bym wziął te małe pomidorki od pani.
Ja mam zwykłe, jakbyś chciał.
Te małe.
Malinowe.
Przekroić tam tego łapiesz do buzi i chap. A to za chlebek?
Pani Sylwii.
Jaki dobry?
Najlepszy chleb.
Wesołek.
Najlepszy chleb od pani Sylwii.
Jaki fajny.
No. Chyba 50 zł kosztuje.
Co? Z racji tego, że plecy już nie te, to mamy co?
Pięknie te.
Kapitan, młodszy duchem, nastawieniem i mamy zmianę na stanowisku sterniczo-kapitańskim właśnie, no. Jak się z tym czujesz, szpiegu?
Pływamy. Pływamy góra dół cały czas.
<laughs> Bez zmian.
Bez zmian, no.
Ale tak powiem ci, że wyglądasz jak taki rybarz.
Jak Bosman.
No, bosman taki, no.
Jak Bosman.
Ten kombi to dobra inwestycja.
Kupiłbyś rybę ode mnie, co?
Ja?
Kupiłbyś rybę?
Nie, nie ten rozmiar. Taki musiał być dwa rozmiary większy chyba.
Tak?
No.
Ale rybę czy byś kupił?
Rybę?
Rybę od Bosmana się rybę kupujesz? Nie.
Od Bosmana czy od...
Kutra kiełbaski coś
nie wiem od kogo. Z futra. No nie wiem.
Nie, chyba mała. Śmieć. Chociaż? Nie. Idzie do góry.
Na łapkę.
Co? Dobra ryba.
Spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Bardzo mi się podoba. No, to dużo.
Zrób zdjęcie, jakiś filmik, kurwa, co to? Uuu. Zła.
Gdzie jest, tak?
Oj. Zła ryba. Idzie pod ponton.
No ja w ogóle nie znam pontonu.
Tak?
No.
W tym samym miejscu?
No. Przegryzła to
No.
Pytałem, czemu na leszczyka nie łowisz, co?
No bo musiało czas na niego przyjść. Ale leci po zębach chyba. Skurwysyny.
Słoneczko?
Słoneczko wyszło, deszczyk przestał. Jedzie w ten. Idzie w ten, w paskę.
Nie ma tego, nie robi.
Co?
Że zapływa ma to kurwa. To już wiemy.
Żeby nie znalazł.
Do góry to kurwa.
Ale się dęka trzyma.
To główkę nie. O,
Mało go podnoszę, kurwa. Rzekłbym, że nic.
No.
3 metry.
Teraz go z pół metra podniosłem. Idzie do góry. Łe.
No kurde, na rozprostowanie.
Tam masz rękawiczki za linią paliwową.
Proszę bardzo. U nas
No taki ze 180.
No. Prawidłowo zamknięte? Czy nie?
No pa. Tak jak trzeba.
Na czole, to tak nie do końca.
Nie no, tam ma w pysku dolną.
<laughs> Ja się śmieję się, kurde, morda.
Takiego se. No tak. Tak jak trzeba.
Na czole, to tak nie do końca.
Nie no, tam ma w pysku dolną.
<laughs> Ja się śmieję się, kurde, morda.
Takiego se. Żeśmy wzięli na spacer. Wow. No. Patrz, jesteśmy już w opasce, ty.
No. Jest kwestia, czy go będziesz podbierał teraz, czy...
Czy na brzeg? Może...
Nie, no to tylko teraz chycić za przypon i podebrać, bo my stąd nie odpłyniemy. Ja chcę, żebym wypłynął na wodę.
Ale chyba na brzeg z nim wyjdę.
Jak chcesz, możesz po mordę, może co chcesz. Żeby się nie upierdzielił.
Po co będziemy sobie ponton brudzić? Ale sieknął.
A popatrz, z drugiej strony, a nie, to pijawy mam. Myślałem, że gdzieś był brany pod uwagę.
Sieknął jebany.
Ej, bo ja go nie widzę. Ja jedną ręką.
No i trzymaj.
Załóż chyba leżankę na...
Dalej.
Pytaj, przypon, przypon, przypon.
Jesteś gnoju. No taki ze 170.
170. No dawaj na Kerchera wyjdziesz za 2 złote, no proszę.
Nie chcę ci tych jagodzianek.
Mój najlepszy jak widziałem.
O. O.
Brawo.
Poczekaj.
Wystarczy zmienić kapitana, co nie?
Wystarczy zmienić kapitana, mordeczko. No kurwa.
Piękna ryba.
Fajna, 165. Tam jest miarka chyba.
Nie masz ty?
Pokaż. Ja jeszcze muszę. Jest miara? Gdzieś tam powinna być. No, żebyś nie przebił mi. No, taki ze 165, oczywiście Tomek Miernik. Tomeczku.
Najlepsze woblery.
Najlepsze woblery, najlepszy kapitan, najlepsza ekipa.
Coś nie coś potrafię.
Jedyna czynna na wodzie.
Coś nie coś potrafię.
Nie? Ale puknął, dobra, czekaj, jedziemy z nim. Taki ze 165, oczywiście Tomek Miernik. Tomeczku.
Najlepsze woblery.
Najlepsze woblery, najlepszy kapitan, najlepsza ekipa. Jedyna czynna na wodzie.
Coś nie coś potrafię. Coś nie coś potrafię.
Nie? Ale puknął, dobra. Pokaż.
Kleszcze miara.
Trzeba płynąć na wodę. Ale mnie zdoił, widziałem?
No. Ale fajnie go delikatnie porwałeś.
Specjalnie nie zakręcam, więc
Tak? No.
stąd to by się nie wypiął. Co?
Majster. Czekaj, czekaj, tu coś jest popierdolone.
No.
Tu masz kołton od razu.
Pokaż, gdzie ta miara? <laughs> Łap tam za miarę, dawaj koniec. Tu mamy 0.
150.
150?
No.
Co ty gadasz?
150, ale to gruby upasiony.
Gruby upasiony 150, dobra. Czekaj, zdjęcie mi jakieś zrobisz i lecimy. Długo chłopaka od razu. Tak, jabłko. Od razu go. No. Cyk. Pa. A powiem, to wam powiem, ale wam powiem. Fajnie złowić sobie rybę, nie?
No, teraz ja, teraz ja!
Słone. No, dawaj, chodź, jedziemy.
Teraz ja! Teraz ja!
Po. <laughs> Taki ci wystarczy, szpieg. A miałem sztuka, ty. Przyszła godzina, zobacz. No dawaj to szpiegu, jak tam, ile tam trzeba czekać na ciebie? Co? Ile tam masz tej plecionki? Wystarczy ci? Tak? Jest coś? Jest transmisja? Śmieć chyba, co?
Tak? Jest coś? Jest transmisja? Śmieć chyba, co? O, coś się stawia, ty. Czy wypinasz go za burtą?
Teraz tak wyciągnę.
To jest 110. Masz ten, w zeku masz kombinerki. Zawsze takie wysokie obroty trzymasz na silniku?
Tak, tak.
Okej. Jak spierdolić małą rybę przy podebraniu?
No.
Poradnik w szpiegu.
Ile już moje.
Chodź, zrobię ci zdjęcie ładne.
Taki jak tego różni jaja. Dochodu, żeby pić mam pić. To jest najgorsze, wiem, że odnowi należy podbierać, ale podbieram.
Ty zawsze tak podbierasz. Czekaj, zrobię ci zdjęcie ładne, poczekaj. No. A masz te cęgi w zeku, jak chcesz. Wypinaj to i... Trzeba łowić, bo biorą, jest, wiesz. I z tego samego miejsca. Nie, deczko wyżej. Czyli z blatu. No. Takie łowienie, pokaż. Takie łowienie to ja rozumiem. I szczęśliwy łowca. <laughs> Czajniczek. Wypinaj to i...
Łowić dalej.
Trzeba łowić, bo biorą, jest, wiesz. Z tego samego miejsca. Nie, deczko wyżej. Czyli z blatu. No. Takie łowienie, pokaż. Takie łowienie to ja rozumiem. I szczęśliwy łowca. <laughs> Czajniczek. Słuchajcie, złotą godzinkę, bo tam już powoli zachodzi słońce. I mamy interaktywne łowienie, bo tutaj Rózga holuje padowego potwora, a szpiegu klasycznie czeka.
A ja czekam na rybę.
No i czekamy, a Rózga... Chodź, żyj to!
Patrz na echu, czy nie ma gdzie.
Nie ma, u mnie nie ma czysto.
Wyjmij bieg, wyjmij bieg. Obracasz się, zaraz będziemy kurwa go do opaski gonić.
No, no. On wie, nie?
Nie dobra, nie bo ją On spierdala do opaski.
To zawsze panikuje.
Tak, stekę, omiń go tędy i...
No, no, już ma wizję, nie? <laughs> Jak ładnie, szpiegu, wyglądasz na tym słoneczku, złota godzina. O, tak do twarzy ci ze słońcem.
MK. Proszę.
Dawaj szpiegu, najeżdżaj tu pięknie. Tylko żebyś roleczką kilową. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O, no. I teraz na prosto. Nie, tamtąd. Okej. No, dawaj. Jest. Jeszcze daj ognia.
Co wiesz?
A już, dobra, za późno. Korzystając z tego, że już dojeżdżam i jest jakiś korek na S7 o 20 w piątek, nie kumam, no ale jest. To nagram krótkie podsumowanie i zakończenie, no bo w sumie jest co. Był bardzo fajny dzień spędzony z kumplem na wodzie, na rybach. Parę rybek, dosłownie parę, bo dwie udało się złowić, no tam do tego jakieś leszczyki, jeden podhaczony, drugi do dzioba, to też ciekawe. No i fajna dniówka wiślana po prostu. Już rodzina wzywa. Także dzięki, do następnego.